Polskie firmy wykluczone z przetargu na pociągi dla PKP Intercity. Dlaczego nie wspieramy rodzinnego przemysłu? Kontrowersji wokół przetargu na nowe pociągi jest obecnie cała masa. Zamiast wspierać polskich producentów, wybrano zagraniczną ofertę. Czy naprawdę nie mamy firm, które mogłyby sprostać wymaganiom? A może kryteria były tak ustawione, by je po prostu wykluczyć? Odpowiem Wam, mamy firmy i to konkretne firmy, więc o co chodzi? Wykluczenie polskich producentów oznacza, że zamiast wspierać rodzinne firmy, tworząc miejsca pracy w Polsce, wspierać gospodarkę i tak dalej, wysyłamy ogromne pieniądze za granicę. Jeżeli jako Polacy nie wspieramy własnego przemysłu, to zapytam wprost, to jak my mamy konkurować na międzynarodowych rynkach? No tak się po prostu tego nie robi. Przy tak dużych projektach pod względem finansowym, jak i również strategicznym, musimy promować to, co nasze, polskie rodzime firmy, a nie obcy kapitał. Generalnie kibicuję temu, aby przetarg został rozpisany na nowo w sposób niezwykle transparentny, dający możliwość wygrania polskim firmom. A Ty jakie masz zdanie w tym temacie? Czy to, co się stało według Ciebie, jest właściwe, czy coś jednak poszło tutaj nie tak?